Tanie coinsy, link w opisie, polecam.
Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w kolejnym odcinku z FIFA piętnaście, tym razem sezony. Przypadło na Manchester United, tak w komentarzach pisaliście, także co, zaczynamy. Pierwsze spotkanie, piąta minuta, strzał Gaitana. No De Gea stał jak zaczarowany, bo naprawdę ładne uderzenie to było. Yy, dalej kolejna sytuacja, Di Maria, Di Maria, dolna piłka na Falcao, ale broni bramkarz. Yy, dalej Aguero do Messiego, Leo Messi, Leo Messi próbuje minąć bramkarza, ale nie da rady. De Gea znakomicie. Dalej następna sytuacja, Falcao, Radamel Falcao też próbuje minąć bramkarza, Falcao jeden do jednego, trzydziesta czwarta minuta. Dalej znowu na Messiego piłka, Leo Messi, po raz kolejny De Gea. Mata do Di Marii, Di Maria strzał, jest bramka, ale niestety Di Maria był na pozycji spalonej, no i niestety jeden do jednego nadal. Kolejna sytuacja, Falcao walczy o piłkę, odzyskał ją, Falcao, znakomita sztuczka techniczna, Falcao! Po raz kolejny okazał się lepszy bramkarz. Piłka do Van Persie'ego, Van Persie tym razem trafił dwa do jednego. Prowadzimy. Yy, dalej, co tutaj będzie? Próbował show do Younga. Young. Young ślizgiem strzelił. Naprawdę dziwna sytuacja, bo bramkarz y, trochę dziwnie się zachował, moim zdaniem. Kolejna sytuacja, Falcao dostaje piłkę pod nogi. Radamel Falcao spokojnie do prawej, finezyjny strzał. No i mamy bramkę. Rage quit na dodatek. cztery do jednego. I mamy, mamy po sześciu meczach dwanaście punktów. Także co, przechodzimy do następnego spotkania. Tu już następny mecz. Naszym przeciwnikiem Arsenal Londyn. Pierwsza piłka do Van Persie'ego. Van Persie, strzał jeden do zera, dwudziesta druga minuta spotkania. Dalej Di Maria. Di Maria do Rooneya. Rooney do prawej nogi. Wayne Rooney obok bramki. Znowu tutaj błąd bramkarza. Falcao to wykorzystał. No i jest dwa do zera. Kolejna sytuacja. Young z daleka. Poprzeczka. Bardzo ładny strzał Younga. No szkoda, że nie ma gola. Już druga połowa. Rosicki broni De Gea. Koniec meczu. W tym, yy, w tym drugim meczu mało sytuacji było. Yy, no i nie miałem co za bardzo wycinać. Także to by było na tyle w tym odcinku po siedmiu meczach. szesnaście, piętnaście punktów. Już niedługo może będzie awans. Jeśli się podobało, łapeczka w górę. Na razie.